Jest 15 minut po północy. Idę po Żbiczka, bo jest na dworze. Pójdę przez piwnicę go wołać. O, Loluś jest tutaj. Loluś spał dzisiaj od południa do wieczora. Teraz się wyspał. <clears throat> Będzie buszował. Przygotowane do prania, do pralni rano zawiozą. A Żbiczek cały dzień na dworze jest. No, tu jest kuwetka. To mogą się kotki załatwiać. Loluś jak leci pierwszy. No, teraz pójdzie na dwór, to nie będzie chciał przyjść. Choroba. Na dwa razy Miczurin zamknął. Jest. Jest. No, czy kotki tutaj są? Tutaj nie ma. Jedzenie wyłożyłem, ale nie znikło. Zobaczymy, czy w tym jest. Nie wiem, czy Ale chyba nie ma. O, mamuśka jest. A gdzie ty byłaś? W domku? Czy przyleciałaś z zewnątrz? Uff. Mamuśka jest. O, kropi. Ciśnienie idzie w górę, a kropi. Kochani, co jest za pogoda? A Żbiczek na ławce tam siedzi. Jest Żbiczek. Jest Żbiczek. Jest wesoła ciotka. Czarusia nie ma. Czarusia nie ma. No idzie Czaruś. Jest Czaruś. A. Już go męczy. Już go męczy. Aha. Ten Czaruś się pozwala. Nie męcz Czarusia. Co tak Czarusia męczysz? O! Zaczyna padać. Coraz bardziej. No, pójdziemy na skarpę, zobaczymy. No. Opiekunowie już śpią. Światła pogaszone. Drzwi zamknięte. Od 12 do 5 spanie 5 godzin. No. Praca leci. Zobaczymy, co tu na skarpie. O, jest. Gacuś jest. Gacuś jest. Nie. To babciusia jest. Babciusia jest.
Tu nie ma. O, wstała następna kiciunka. Wstają kicie. Wychodzą. O, wyszła stąd. Z tego domku. A tutaj jest ktoś? Tu nie ma. Domek pusty. A tutaj też domek pusty. Proszę. 5 domków, a 2 puste. A 3 puste. No i tam jest domek. Nie wiem, czy tam jakiś kotek jest, czy nie ma. No dobra. Ale dwa kotki są tutaj. Kusy tu przychodzi spać. A może ten czaruś też tutaj śpi. Tak prawdę mówiąc, to ja nie wiem, gdzie on śpi. Czy on w krzakach śpi? O. Chodź. Loluś. Idziemy. Wezmę Żbiczka do piwnicy. On w pokoju nie chce, za ciepło mu. Żbiczek, chodź. Chodź, Żbiczek. Chodź. No, tutaj jest też <clears throat> ta pufa. Też tam kotki mogą spać, jeżeli chcą. Jest domków narozkładanych. Także mają się tutaj gdzie schować w tym rejonie. Jest bocianówka. Przed bocianówką są domki. Na bocianówce, na dachu. Przed bocianówką. Są chyba 3 domki. Żbiczek, chodź. Loluś. Kicia. Loluś. Muszę go złapać, choroba. Bo całą noc będzie na dworze. Z ciotką. No ale jest 8 stopni na dworze. To jest ciepło. A, został gdzieś tam. Z tym. Z czarusiem. Chodź, Żbiczek. Żbiczek, chodź tu. Koty nie chcą za bardzo.
Zimno jest, to lecą, tyłek im zmarznie. Żbiczek, chodź. Loluś, chodź. Kić, kić, kić. Loluś, kić, kić. O, masz ci. No widzicie. Masz. No tutaj domki też są. Było zimno, to się chowały. Ale będzie. Jutro jest poniedziałek. Znaczy dzisiaj jest poniedziałek już. 2 stycznia 2023 roku. Chodź, Żbiczek. Żbiczek, chodź. Chodź, Kicia, chodź, kić, kić. Nie, to nie Żbiczek. Kić, kić, kić. Żbiczek, chodź. Chodź, Żbiczek. Idzie chyba. Chodź. Chodź. Pupa mu zmarzła. No. A Lolek na dworze. A nie siedzi na dworze. Cały dzień spał. To niech 5 godzin pogada. Się wyspał, to mi się kręci po pokoju. Po łóżku. No chodź. Ciotka też na dworze, bo ona się też wyspała. No i Żbiczek tutaj będzie spał. Na kanapie. Albo tutaj u Miczurina. O, tu. Widzicie? O, tam jest jedzenie i tam jest spanie. No. No dobra. I to by było na tyle.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.